sto lat niepodległości, dziewięćdziesiąt pięć lat Polskiego Związku Łowieckiego, sześćdziesiąt pięć lat Koła Łowieckiego Łoś. pięćdziesiątą rocznicę powstania Koła Łowieckiego Łoś w Bochni ku pamięci zmarłych członków koła, którzy odeszli w krainę wiecznych łowów. Członkowie Koła Łowieckiego Łoś w Bochni. Bochnia pięćdziesiąt trzy dwa tysiące trzy. Odeszli, odeszliście cicho i bez pożegnania, jak ci, co nie chcą swym odejściem smucić, jak ci, co wierzą w chwili rozstania, że niebawem wrócą. sześćdziesiątą rocznicę Koła Łoś i dziewięćdziesięciolecie P Z Polskiego Związku Łowieckiego kolegom, którzy odeszli nagle do krainy wiecznych łowów, członkowie zarząd Koła Łoś pięćdziesiąt trzy dwa tysiące trzy. Obiekt chroni agencja Sokół.